Poroże. Emilia zawsze powtarzała, że las to jej drugi dom. Czterdziestopięcioletnia, średniego wzrostu, o czarnych włosach związanych w prosty kucyk, wychodziła do niego tak często, jak tylko mogła. Mówiła, że tam dopiero oddycha, że powietrze w mieście ją dusi, a las, las ją oczyszcza. Tego ranka nie szła sama. Tuż przy jej nodze dreptała Roka, czarna suka wyżła niemieckiego, wierna towarzyszka, która już od progu domu piszczała, czując nadchodzącą wyprawę. Weszły w głąb boru, gdzie szum drzew zdawał się śpiewać jakąś starą melodię, niesioną wiatrem między sosnami. Ptaki odbijały się echem, skrzek żurawi przeszył powietrze, a gdzieś w oddali pukał dzięcioł, niczym wybijając rytm marszu. Jak tu czysto się oddycha, mruknęła Emilia, zapinając kurtkę pod szyję. W mieście człowiek już nawet nie pamięta, jak pachnie prawdziwy tlen, a tutaj, tu można żyć. Roka zatrzymała się, węszyła, po czym ruszyła dalej, jakby prowadziła swoją panią niewidzialną ścieżką. Wkrótce usłyszały ludzkie głosy. Między drzewami pojawiła się para starszych grzybiarzy. Kobieta i mężczyzna, około sześćdziesiątki, oboje ubrani w zbyt nowe, zbyt czyste polary i kalosze, jakby dopiero co kupione na szybko przed przyjazdem. Dzień dobry, pozdrowiła Emilia z lekkim uśmiechem. No, witamy, witamy, mężczyzna krępy o rumianej twarzy pomachał entuzjastycznie. Tadeusz jestem, a to Ewa. Spod Poznania my, pierwszy raz w tych lasach. Ewa pokiwała głową, trzymając w dłoni koszyk pełen podgrzybków. My tu tak turystycznie, bardziej dodała. Nagle Tadeusz schylił się ku czemuś na ziemi. O patrzcie, no patrzcie, zawołał. Ewa, ale fart mamy. W dłoniach uniósł ogromne, ciężkie łosie poroże. Było idealnie zachowane, czyste, gładkie, jakby dopiero wczoraj odpadło. Roka w tym samym momencie zawarczała. Cicho, jej grzbiet się nastroszył. Emilia zmrużyła oczy. Lepiej tego nie dotykać, powiedziała ostro. W tych lasach nie powinno się zbierać poroża, jeszcze jak jest tak świeże.
Tadeusz prychnął i machnął ręką. A co, pani przesądna? Piękne jest, nad kominkiem będzie jak znalazł. Naprawdę, Emilia próbowała jeszcze raz, czując narastający niepokój. Zostawcie je. W takich miejscach lepiej niczego nie zabierać, ani grama. Ale starszy mężczyzna już włożył poroże do worka. I wtedy to się stało. Wiatr, który chwilę wcześniej poruszał koronami drzew, urywał się, jak przecięty nożem. Ptaki zamilkły, wszystkie naraz. Las opadł w nienaturalną, ciężką ciszę, gęstą jak smoła. Nawet liście przestały drżeć. Niebo, choć nie było przewidzianej żadnej burzy, momentalnie pociemniało, jakby ktoś zgasił i słońce. Roka cofnęła się pod nogi Emilii, skomląc z pyskiem skulonym do ziemi. Sierść na jej karku stała pionowo. Z głębi boru dobiegł dźwięk. Nie był podobny do niczego, co Emilia kiedykolwiek słyszała. Nie był to krok, nie był to stuk, nie był to chrust łamany pod ciężarem zwierzęcia. To coś się przemieszczało, powoli, ślizgając się, jakby sunęło po ściółce bez stawiania kroków. Tadeusz, jeszcze śmiejąc się z własnego znaleziska, nagle zamilkł. Ewa chwyciła go za rękaw. Tadek, wyszeptała, co to było? Emilia poczuła, jak zimny dreszcz spływa jej po karku. Wiedziała, że las ich ostrzegał. Teraz było już za późno. Z lasu dobiegł przeciągły, niski dźwięk, jak jęk drzewa pękającego w mrozie, ale dłuższy, głębszy, bardziej intencjonalny. Ewa odskoczyła bliżej Emilii. Boże, co to? Co to jest? Krzyknęła, oddychając nerwowo. To pewnie jakiś jeleń, nic takiego. Tadeusz starał się brzmieć pewnie, ale jego głos minimalnie drżał. Rykowisko czy coś. Emilia spojrzała mu prosto w oczy. To nie jest jeleń. A pani co może o tym wiedzieć? Prychnął. Choć nerwowo obejrzał się za siebie. Wiem, że to wróciło po to, co zabrałeś.
Roka zaczęła niespokojnie biegać wokół nich, potem nagle ruszyła w jedną stronę ścieżki, szczekając ostro, rozkazująco. Chcę, żebyśmy poszli za nią, powiedziała Emilia. Ruszamy, już. Nie czekając na zgodę pary, chwyciła Ewę za ramię. Popchnęła lekko w stronę psicy. Roka prowadziła ich między gęstymi sosnami, przez kręte, mało uczęszczane ścieżki, które wyglądały, jakby nikt tędy od lat nie chodził. Z tyłu, w oddali, choć nie tak dalekiej, dobiegł kolejny dźwięk. Coś masywnego sunęło po lesie. Nie biegło, nie tupało, po prostu przesuwało się, łamiąc po drodze gałęzie, jak suche zapałki. Ewa odwróciła się i wrzasnęła. Tadek! Ono, ono idzie! To coś jest! Tadeusz spojrzał w stronę, z której przed chwilą przyszli, i twarz mu pobladła. Pomiędzy drzewami majaczyła sylwetka. Coś wielkiego, coś o kształcie przypominającym jelenia, ale nienaturalnie wysokiego i jakby nabrzmiałego. Ciało wyglądało na napuchnięte, jakby truchło leżało miesiąc w wodzie, nim wstało i ruszyło. Sierść zwisała z boków w strzępach i nie miała poroża. Puste kikuty sterczały na czaszce, jak wyrwane pazury. Truchło jelenia przechylało głowę, jakby je wyczuwało, choć nie miało oczu, a jednak patrzyło. Patrzyło na nich. To, to nie może istnieć, nie, wycharczał Tadeusz. A jednak istnieje, syknęła Emilia. I chcę tylko jednego. Las zaczął się wokół nich jakby zagęszczać. Gałęzie napinały się, nachylając się nad ścieżką. Powietrze ciężkie i zimne. Roka zaskamlała, szarpiąc Emilię. Emilia, czując, że grunt drży pod stopami, zatrzymała się. Stójcie! Rzuciła do pary. Nie, musimy uciekać, Ewa płakała już otwarcie. Jeśli pobiegniemy dalej, to coś nas i tak znajdzie. Emilia otworzyła dłoń. Tadeusz! Czego? Warknął, trzęsąc się, ale wciąż uparcie trzymając worek. Daj mi to, proszę. Daj mi to poroże, teraz. Przez kilka sekund patrzył na nią, jak na wariatkę, ale za jego plecami truchło jelenia wykonało powolny, przeciągły ruch w ich stronę, jakby jeden krok podzielił na trzy fazy. Tadeusz zbladł, rozpiął worek i drżącą ręką podał go Emilii.
Emilia uklękła na wilgotnej ściółce. Wyjęła poroże ostrożnie, z szacunkiem, jakby trzymała w dłoniach coś świętego. Położyła je delikatnie na mchu. Pochyliła się i wypowiedziała cicho, ale stanowczo. Wybacz im, proszę. Wybacz im, oni nie wiedzieli. Oddaję to, co twoje. Roka przestała szczekać. Cały las zamarł. Truchło jelenia zatrzymało się. Cisza była tak głęboka, że aż bolała. Poroże zaczęło drżeć na mchu, jakby coś niewidzialnego je unosiło. Emilia wstrzymała oddech. Poroże unosiło się kilka centymetrów nad ziemią, drżąc, jakby wyciągała je niewidzialna dłoń. Truchło jelenia patrzyło, a raczej czuło, w ich stronę martwą czaszką. Po chwili, powoli, jak gasnący płomień, sylwetka zaczęła zanikać w ciemności między drzewami. Rozpłynęła się w powietrzu jak dym. Las odzyskał oddech. Wrócił wiatr, liście zaszumiały, ptak zapiszczał gdzieś wysoko, a Roka od razu ruszyła w stronę wydeptanej ścieżki. Chyba puścił, wyszeptała Ewa. Wyszeptała, ocierając mokre oczy. A może to tylko pozwolił nam wyjść? Odpowiedziała Emilia cicho. Szli za Roką, niemal biegiem, potykając się, ślizgając na korzeniach. W końcu dotarli na parking, gdzie stało ich auto. Drzwi zatrzasnęły się z echem. W środku wszyscy dyszeli ciężko, próbując złapać oddech. To, to się nie wydarzyło, Tadeusz potrząsnął głową, jakby chciał wymazać pamięć. Las, zwierzę, to tylko jakieś nasze omamy. Nie, Emilia patrzyła przez przednią szybę w stronę ciemniejszego boru. Tego nie da się zmylić z niczym innym. Ewa milczała, wpatrzona w swoje ręce, które nadal drżały. Roka siedziała na tylnym siedzeniu, napięta, z pyskiem przy szybie, jakby wyczuwała coś w lesie. Ciche, niskie warczenie drżało jej w gardle. Już, Roka, już! Emilia odwróciła się do niej i pogłaskała po głowie. Już jesteśmy bezpieczne. Pies przestał warczeć, ale łapy nadal drżały. Gdy odwozili Emilię pod dom, w samochodzie wciąż panowała ciężka atmosfera. Nikt nie próbował żartować, nikt nie próbował racjonalizować. Każde z nich wpatrywało się w drogę, jakby obawiali się, że zaraz coś ich dopadnie.
Emilia pożegnała parę cicho i bez wymuszonej uprzejmości. Byli zbyt wstrząśnięci na cokolwiek więcej. Kiedy weszła do domu, dopiero wtedy poczuła, jak kolana zaczynają jej się uginać. Rzuciła kurtkę na fotel, upadła na kanapę i zamknęła oczy. Chwilę później bez walki zasnęła. Ale sen nie był snem. Był powrotem. Stała w środku lasu, tego samego, z którego wyszła kilka godzin temu. Mgła snuła się między pniami, chłód wciskał się pod skórę. Coś było tuż za nią, coś masywnego, ciężkiego, oddychającego jak przez zgniłe płuca. Pochyliło się nad nią, czuła odór mokrej sierści, gnijącego mięsa, czegoś, co nie powinno być już istnieć. Ochrypły, nieludzki szept przeciął powietrze. Ty jesteś niewinna. Ona cię chroni. Odejdź, póki możesz. Emilia krzyknęła i upadła na kolana, a wtedy wszystko się rozpadło. Otworzyła oczy gwałtownie, cała w potach. Serce tłukło jej się jak oszalałe. Nad nią stała Roka, merdając ogonem i liżąc ją po policzku, wesoło, jakby nic złego nigdy się nie wydarzyło. Roka, Emilia objęła psa. Boże, jak dobrze, że jesteś. Następnego dnia, próbując dojść do siebie, włączyła telewizję. Na lokalnym kanale leciały wiadomości. Zaginęła para grzybiarzy spod Poznania. Odnaleziono porzucone auto. Na leśnej drodze odkryto dziwne ślady. Trwają poszukiwania. Emilia siedziała bez ruchu, patrząc, jak prezenterka opowiada o zaginionej Ewie i Tadeuszu, o ich numerach rejestracyjnych, o miejscu, gdzie miało dojść do zaginięcia, o przeczesywaniu lasu. Roka położyła łeb na jej kolanach.